Zgodnie z tym, co napisałem, chodzę sobie po makaku regularnie i patrzę, co ludzie robią, jak się wspinają. Czasami kogo, komuś coś podpowiem i spotkałem Martę. Cześć.
Cześć.
Opowiadałaś kilka dni temu o, o wyjazdach do, do Francji na przykład, albo dzisiaj mi coś mówiłaś o Francuzach, którzy używają grubej liny. Mam takie wrażenie, że masz szeroki obraz tego wspinania.
Tak naprawdę lubię czerpać z różnych źródeł, ale rzeczywiście chyba najwięcej udało mi się czerpać w podejściu do wspinania, mieszkając we Francji i z ich podejścia do, i do życia, i do wspinania. Co mi się tam w tym podobało, że jakby to wspinanie jest uzupełnieniem i dodatkiem do życia, a nie formą współzawodnictwa, gdzie jakby nie jest, ważne jest spędzenie czasu ze sobą na ściance, w skałach, ale jest to po prostu kupa frajdy. Natomiast czy się zrobi dziesięć dróg, czy się zrobi pięć, to jest mniej ważne, czy trudnych, czy łatwych. Natomiast no wiadomo, że godzina dwunasta trzydzieści, godzina święta, trzeba wyjąć jedzenie, trzeba wyjąć tą butelkę wina pod skałą. Pięć osób potem już stwierdza, że się tego dnia nie wspina, bo sobie jednak posiedzi, hamaczek. Ci, co chcą, to się wspinają, ci, co sobie chcą, to leżą. Czyli tak naprawdę zamiast iść na kręgielnię, idzie się w skały, tak? I no kurczę, to jest najzdrowsze tak naprawdę chyba co jest, tak? No a wiadomo, że jeżeli ktoś tam no, zrobi sobie krótszą przerwę, a nie pięciogodzinną, po prostu się będzie wspinał więcej. Jak się będzie wspinał więcej, będzie się wspinał lepiej. A jeżeli się nie będzie wspinał lepiej, no to, to co z tego, tak? I tak spędzi fajnie czas i, i tyle. No, ludzie się tak naprawdę, ludzie się często podniecają tymi dobrymi wspinaczami, że, że wow, a ten to taki, że to musi być nie wiadomo kto. Tak naprawdę no co, no ten progres we wspinaniu, osoba, która się lepiej wspina, to jest tylko osoba, która no, trzyma się mniejszych chwytów, tak? I, i tyle, tam nic, yy, nic specjalnie <laughs> więcej się nie dzieje. To nie jest ktoś półbogiem, tylko dlatego, że się przytrzymał krawądki, no kurczę. Ważne, co się dzieje poza tym wspinaniem, tak? Czy można z kimś porozmawiać o czymś, co e, wychodzi poza ruchy na drodze i, i co się dzieje poza tym, no. A że samo wspinanie jest super, no, no bo jest, no bo jest, każda droga jest inna, no.
Tą samą drogę dwa razy można zrobić inaczej.
No, pewnie.
E, I nawet w sumie chyba lepiej byłoby ją zrobić inaczej. Dzisiaj rozmawiałem z jednym kolegą, który frustruje się tym, że nie może złapać chwytu, że nie może się na nim utrzymać i zadałem mu pytanie, czym on się zajmuje. Okazało się, że powiedzmy komputerami I T. Ja mówię, wiesz, tak samo inni ludzie patrzą na ciebie, jak ty jesteś w stanie patrzeć cały dzień w ekran i, i, i z tych słów i cyferek wygenerować ruchy.
Tak. No to są hieroglify, tak, tak, czego my nie widzimy.
Nie widzimy i nie rozumiemy. A dlaczego ty to umiesz? Bo poświęciłeś na to ileś lat i się tego nauczyłeś. I tak samo będzie ze wspinaniem. Jak zacząłeś trzy miesiące się wspinasz, poczekaj, nadejdzie czas.
No i ja jestem dyplomowaną nauczycielką francuskiego i dla mnie nauka, dla mnie podejście do wspinania i podejście do nauki języka, czy nie wiem, nauka gry na instrumencie, to jest to samo. Tutaj nie ma aplikacji, tak? Że, znaczy można sobie wgrać w telefon dziesięć aplikacji, które czy na przywisy, czy na pompki, czy na brzuszki, natomiast nic samego wspinania po prostu nie zastąpi, zwłaszcza przez pierwsze e, kilka lat wspinania. Oczywiście jest e, to tak jak właśnie z tym, że właśnie trzeba swoje wywspinać i właśnie jest ta frustracja, że kurczę, no nie mogę zrobić nic trudniejszego. No nie szkodzi, tak? Danego dnia to jest dla mnie łatwe, dla, nie, dla następnego to, co dzisiaj było łatwe, to jak jutro przyjdę, to już to będzie trudne, tak? Pamiętam taką rozmowę z jedną z moich podopiecznych właśnie, że ona, a, że miała pojechać w skały, ale nie pojedzie, bo ona teraz to chciała, jak pojedzie w skały, to się powspinać po trudnym, a nie ma formy. I ja sobie myślałam, jak kurczę, pojedź w te skały, jak nie masz formy, to po prostu i tak się będziesz wspinać po trudnym, tylko trudna będzie nie siódemka A, tylko szóstka B. Ja teraz mam super, yy, tak naprawdę gdzieś, no może nie to, że się cieszę z tego, że miałam prawie roczną kontuzję, ale teraz tak naprawdę mam po prostu przeogromny fan z każdej drogi, bo w tym momencie każda jest dla mnie trudna, tak? Nieważne, czy idę na siódemkę A, czy na szóstkę B, po prostu czuję, że za chwilę jak pójdę nawet na piątkę C, to też się zmęczę. Jakby to jest, kurczę, to jest taka studnia, no, bez dna, no i to co, że no, kiedyś robiłam takie drogi, a w tym momencie robię tu, ale jest to trudne.
Ja...
Tak samo mnie bolą ręce, tak samo widzę na czarno-biało w pewnej, na pewnej wysokości, jak już nie mam tlenu i, i co, a że cyferka jest przy tym inna, no kurczę, no to jest wspinanie. Wspinamy się po kolorowych klockach tak naprawdę na ściance, tak? I, i tak, na panelu.
Mówisz o wspinaniu po panelu.
Na ściance to jest łączenie, że tak powiem, to jest tak jakbyśmy zlepiali puzzle, no więc nie róbmy z tego od razu, od razu mistrzostw świata. A w skałach, no to tym bardziej jest zabawa, która jest jeszcze połączona z naturą, więc no w ogóle super, no.
Ja kiedyś podpatrywałem chłopaków, którzy się wspinali właśnie po siódemkach, powiedzmy A B C, i patrzę co jakiś czas regularnie gdzieś ta noga ląduje na innym kolorze na panelu. I zacząłem z nimi rozmawiać na ten temat i okazało się, że na tym poziomie oni twierdzą, że routesetter się pomylił, bo w skale on by tam właśnie oparł nogę. Tam ona by była. On tą drogę już zaliczył, odhaczył i teraz po prostu przyszedł się albo rozgrzać, albo coś sobie zrobić, więc dla niego ta noga tam jest.
Mhm.
I śmieszne, bo rozmawiając ze swoimi ludźmi, którzy, swoimi znajomymi, którzy na przykład robią piątki albo szóstki jako wyzwanie, ja ich też motywuję do takiego zachowania, że dla ciebie piątka, czy szóstka B, czy szóstka A to jest duże wyzwanie. Jeżeli idziesz, jesteś zmęczony w połowie treningu i chcesz postawić sobie nogę tam, bo tam czujesz się komfortowo, to tam ją postaw.
Ustaw.
Bo ważniejsze jest, żebyś flow tego wspinania utrzymał, niż żebyś się spiął na kolor, bo ten kolor też ktoś postawił, przykręcił w tym miejscu, kto może być w innym wzroście i mógł się pomylić.
Tak, nie, i dlatego też często czasami, znaczy często, no zdarzało mi się Po powrocie z wakacji, że tam ktoś, no słynne pytanie wspinaczkowe, co zrobiłeś, tak? Za przeproszeniem, mój małżonek zawsze mówi kupę. Zamiast się spytać, czy było fajnie, to co, co zrobiłeś, tak? Jak nie ma cyfry, to znaczy, że wyjazd był nieudany. No nie, no nie od tej strony. Natomiast często jak już padało to pytanie o cyfrę, co najtrudniejszego zrobiłam, to ja wiedziałam podświadomie, że tam zrobiłam tyle i tyle, ale najtrudniejsza droga to nie była ta. To była droga, która miała dwie wyceny niżej, ale dla mnie ona osobiście była najtrudniejsza. No nie ma się, że tak powiem, czym pochwalić wyceną, ale no tak mi nie pasowała, no ale wiedziałam, że to mnie jako wspinacz to dużo bardziej rozwinie niż pójście na drogę, która jest pode mnie, tak? A to chyba nawet chyba kiedyś ta Ola Taistra chyba powiedziała właśnie fajnie i tu się z nią zgadzam w stu procentach, że cyfrę się robi na drodze, która nam pasuje, ale uczymy się wspinania na tym, co nam kompletnie nie leży.
Wspaniale, że to powiedziałaś, bo ja dokładnie tak uważam, że jak coś nam mało pasuje i będziemy to trenować, to się może okazać, że wcale tego niekoniecznie musimy polubić, ale w tych innych miejscach trudnych będziemy się lepiej wspinać, bo rozwinęliśmy elementy, które omijaliśmy na drogach, które lubimy.
No pewnie, że tak. Do tej pory. Jak ktoś się uwielbia wspinać w przewieszeniu, a nie lubi pionów, no to jak pojedzie gdzieś w skały, gdzie dziewięćdziesiąt procent drogi jest w przewieszeniu, ale ostatnie dziesięć metrów jest na pionie, pięć metrów jest na pionie, no to nie zrobi, tak? No tak naprawdę, no tak jak powtarzam, to jest studnia bez dna i tak naprawdę zawsze można znaleźć sobie jakiś, jakąś strefę w tym wspinaniu, której nie znamy. No i też są oczywiście, można sobie zajechać drogę, tak? Znaleźć projekt i przez rok się wspinać tylko po tym i też zrobimy. Pytanie, czy ktoś chce odhaczać drogi i ma do tego prawo, czy chce być wszechstronnym wspinaczem, tak?
Dałbym jeszcze pytanie, wydaje mi się dla mnie ważniejsze, czy wspinając się czerpię z tego przyjemność?
A no to już jest inna sprawa. Po co, tak, to tak naprawdę jakbyśmy się tutaj spytali dziesięciu osób, po co się kto wspina, to każdy pewnie odpowie inaczej. I to też się zmienia, tak? Bo danego w jakimś tam okresie możemy się wspinać z takiego powodu. Ja też oczywiście tutaj mówię, a, że fajnie, że jest nawet wspinanie po łatwym, ale są też takie okresy, że się chce, mam ochotę się napiąć i mówię, kurczę, mówię, ciekawe jak pójdzie, ale no też nie ma się, jak tam jakoś tam więcej się wspinałam i czy na zawodach, czy w skałach, jak było ciśnienie, no to był na to moment, tak? Ale, ale jak nie ma, no to jest, czasami mam tak coś takiego, że jadę w skały i tak mówię, nie, dzisiaj to mam się ochotę wspinać, po prostu to dużo po łatwym, tak? E, I teraz po tej kontuzji też widziałam, że kurczę, no tak naprawdę ja po prostu tęskniłam do, do wspinania. Nie, nieważne było, jak w marcu się przestałam wspinać i pierwszy raz dotknęłam czegoś pionowego w sierpniu, pod koniec sierpnia i to też nie było pionowe, co Jacek, mój mąż, zawiesił mi wędkę na połogiej czwórkowej drodze, gdzie się wspinałam bez rąk. I się popłakałam po prostu dotykając, przez to, że w ogóle mogę dotknąć skały, więc tą lewą ręką się podpierałam, a prawą w ogóle nie, ponieważ no, rękę miałam nieruchomą. I to było tak cudowne uczucie. Stwierdziłam, mówię, kurczę, gdybym nie miała kontuzji, to bym się prawdopodobnie nie wspinała po takich drogach, ale to jest takie fajne ćwiczenie, bo ja takie ćwiczenie, że idę na połogą płytę bez rąk, no to dwadzieścia parę lat temu wykonywałam. Ja mówię, o kurczę, jakie to jest fajne, mówię, tak? Ludzi tak uczę, a wie, wie, teraz mam ochotę, mam okazję wrócić do tego. To samo bym było pewnie teraz, jak się, nie wiem, przez lata nie wspinałam w piaskowcu, jakbym pojechała w piaskowiec, no to przecież nie pójdę od razu na życiówkę swoją, e, tylko będę krok po kroku, tak? Jak, nie wiem, pojadę w Yosemite, to nie będę od razu na downwalla szła, tylko, tylko zacznę od tych najprostszych dróg, które prawdopodobnie będą strasznie trudne, tak?
A ja, a ja myślałem, że od razu staniesz z Instagramem, z telefonem pod downwallem i powiesz, no jestem, jestem.
Że od razu na downwalla, no. Jak już spadać, to z czegoś trudnego, żeby przynajmniej ludzie mówili, że tak, że o, o, ona się wstawia w to i to. No.
No dobrze, Marta, nie chcę ci zawracać głowy. Bardzo ci dziękuję za, za, za te kilka słów.
Ja również
Mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja pogadać. Cieszę się, że spotykam coraz więcej ludzi, którzy traktują tak, lubią, lubią się wspinać po prostu.
się lubią wspinać.
Dziękuję ci bardzo.
No bo jest co. No, dzięki również.
Dzięki.